Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku testujemy serwer prywatny Rzeszów R P. Jesteśmy w Emergency Hamburgu, jak prawie zawsze. E, oczywiście to jest najlepszy niemiecki serwer w Robloxie. A my dzisiaj spróbujemy upozorować jakiś wypadek, pościg policyjny i zobaczymy na przykład, jak będzie jakiś pożar, jak ludzie sobie z nim radzą i jak go, no czy zabezpieczają teren, na przykład jak będzie jakiś dead, jak go gaszą i ocenimy R P po prostu na tym serwerze. Dobra, tutaj jedziemy sobie. Mamy e, autko Volkswagena Garbusa. Nie pamiętam, jak on się nazywa w dealershipie, ale jest z Game Passa Classic Cars za tam chyba trzysta robuxów. O, tutaj już się coś dzieje. Dobra. Y, omijamy Sika i się zatrzymujemy. W sumie nie musimy nawet, bo dużo tutaj jest. Na razie tam jest jakieś zatrzymanie, y, a wykonane nie najlepiej, ale no może być nawet. Bo powinni na pobocze zjechać, zanim na przykład tak o, powinni go skontrolować, ale to już się do tego nie przyczepię. Dobra, coś tutaj się dzieje. Aha. Nie wiem, co oni tam sobie piszą. <laughs> Adak w rowie. O, nie jedzie na sygnałach, to dobre akurat. To R P. Policjant jakiś. Nie powinien mnie zatrzymać. No właśnie. Dobra, jedzie za, jest za mną medyk. Dobra, no to zaraz się chyba przejdziemy do, przyjedziemy do dealershipa i stwierdzimy, że nowe autko trzeba. Jakieś szybsze trochę auto trzeba wziąć, żeby upozorować wypadek. Dobra, skręcamy sobie tu. <clears throat> Jestem ciekawy. Chciałbym, żeby policja na mnie jakąś kontrolę przeprowadziła. Tutaj chyba ktoś jubilera rabuje. No właśnie, tak. Tak jak myślałem, jubiler jest grany. No to dobra. Jeszcze zawracamy i jedziemy do dealershipa po inne auto i lecimy po jakieś szybsze. I trzeba upozorować wypadek. Upozorujemy <clears throat> wypadek gdzieś tam na koło farm shopa. Oj, nie powinienem to powiedzieć. Ale nikt nie widział, to można. O, to zdecydowanie było fail R P.
I to też było fail R P. No, nie fajnie. Upozorujemy wypadek z dużej prędkości <clears throat> i zobaczymy, jak się <clears throat> sprawdzą służby, czy zablokują teren, czy nie. Dobra, skręcamy i teraz jedziemy. Tylko <clears throat> chciałbym przetestować też V maxa te, tego samochodu. sto siedemdziesiąt. No, mały V max, jak na standardy Hamburga. Dojadę trochę szybciej, żeby się nie czurbić tak dwa na godzinę pod tą górkę. Dobra, teraz zjeżdżamy na pas i mogłem przejechać, ale już sobie poczekam. Dobra, tu powinni zabezpieczyć teren, bo ten, o, tam jest jakaś kontrola chyba. Dobra, jak tam jest kontrola, to możemy pościg zrobić, bo pojedziemy po prostu pod prąd. Okej. Jedziemy tak i patrzymy, co się stanie. No i nic. O, tutaj jakaś kontrola. Dobra, zatrzymujemy się i zobaczymy, jak będą odgrywać R P. Zobaczymy, co stwierdzą, żeby zrobić ze mną. I nie wiem. Aha, ktoś tam im ucieka. Dobra, jedziemy sobie, bo to nie ma sensu w sumie tutaj stać. Uciekniemy mu. Później i tak jakimś szybszym autem tam pojedziemy sobie. Dobra. Światła wyłączone, to możemy jechać. Dobra. Ciekawe, czy światła się zepsuły, czy po prostu się wyłączyły. Dobra, zaraz weźmiemy sobie jakieś szybsze auto trochę. Zaraz zobaczymy w ogóle, co ja tutaj mam w moim arsenale. Autek. Mm. E, dobra. Mamy to i to chyba wszystko, co mamy. No tak. Wezmę tą B M kę i ona będzie dobra, bo jest no w wersji sport. Można tam szybko, fajnie przejechać sobie. Nieprzepisowo. Dobra, jedziemy. I teraz patrzymy, czy jakoś mnie zatrzymają. Bez świateł. I wypadek. Dobra. <clears throat> Ktoś się nazywa, nie wiem, okej. Dzień dobry. Głowa mnie boli. Głowa mnie boli. Dobra. Y, zrobimy, że tracę. Y, dobra, i teraz robimy traci przytomność. I dobra, teraz straciłem przytomność i zobaczymy, czy co zrobi nasz y, wspaniały policjant, który nas zatrzymał. Nie wiem, przewiezie mnie czy coś do tego <laughs> szpitala, bo blisko jest. Zaraz zobaczymy. Ja mu nie odpisuję, bo jestem, straciłem przytomność i no, nie mogę nic zrobić. Dobra, zgasimy sobie silnik, bo paliwo jest drogie. Mm, dobra. Y, mm, odzyskuję przytomność. Dobra, piszę mu, źle się czuję i że muszę do szpitala. Do szpitala. Aha, Sik dosłownie wjeżdża we mnie. Super. Super R P. Dobra, wsiadamy do niego. I patrzymy. Zaraz jakiś pościg. Się zobaczymy, czy się coś stanie, czy nie. Dobra. Piszemy mu, że boli mnie głowa. Dobra, idziemy za nim, zobaczymy, gdzie mnie za-, zaniesie. E, dobra, piszę mu, tracę przytomność.
Krwawie, mam rany na łbie. On nawet nie sprawdził mojego stanu, więc... Ale to R P jest akurat fajne i dobrze zrobione. Więc to na plus. Zaraz zobaczymy, czy jakiś medyk do mnie przyjdzie. Ale to jest śmieszne, że policjant robi wszystko za medyka. Mhm. Ale co policjant poradzi, jak medyka nie, nie ma nawet. Ja sobie sprawdzę. Nie no, chyba są medyki. Dobra. Piszemy, że zaczynam czuć się dobrze. Czuć się dobrze. Dobrze. Okej. Co z moim autem? My się martwimy klasycznie o auto, bo trzeba ten... Zaraz jak tutaj się skończy to R P, to pojedziemy sobie i zobaczymy, gdzie policja. Zaraz pojedzie. A tak, okej. Napisałem okej. Dobra, ja wstaję i piszę, mogę. <laughs> No. Do widzenia. Dobra, i sobie idziemy. No, to było spoko R P. Nie było fail R P. Mm, to akurat na plus do, dla tego serwera. Tam już nie ma blokady, więc trzeba wywołać jakiś pościg policyjny. Chociaż nie wiem, czy mi się to uda, bo ciężko jest wywołać pościg. Chociaż prawie już wywołałem. To nie jest na plus, ale też nie jest na minus. Bo to przeze mnie w sumie się nie udało. Dobra, to jest ten Sikto. Będziemy cisnąć i zobaczymy, czy ktoś mnie skontroluje, zatrzyma, czy coś w tym stylu. Dobra, ciśniemy pełną petardą. Tam jakieś Lambo było.
A my ciśniemy i tylko uważamy na fotoradary, żeby nie dostać mandatu. Bo zbieram na tego Escona jakiegoś tam, na to najdroższe auto. Nie pamiętam, jak ono się... Nyberg Escon chyba. Dobra, trzeba znaleźć jakiegoś polis. W mieście będzie o wiele łatwiej. Teraz nie zobaczymy na przepisy. Jedziemy sobie po przeciwległym pasie. Dobra, są policjanci. Dobra, ciśniemy. I czy będzie jakiś... No i dostałem mandat, bo czemu by nie? Dobra, zawrotka. I zobaczymy, czy mnie zatrzy-, będą zatrzymywać, czy nie. <clears throat> Boże, czemu on lata? Powinni mnie zatrzymać, ale nie wiem, nie chcą chyba. Tam jakiś admin chyba jest. Dobra, Rzeszów R P. Przejeżdżamy policjanta i zobaczymy, jak zareaguje. <clears throat> Powodujemy wypadki, a on ma nas, no nie powiem gdzie, bo ten, no i co? To jest na minus, policjant nie chciał zrobić pościgu. No i co, chyba jedziemy, już kończymy. Rzeszów R P, taka mocna ocenka, takie mocne siedem na dziesięć, bo serwer, no R P spoko, zatrzymali mnie do kontroli, przewieźli mnie do szpitala, ale nie chcieli, nie udało się zrobić pościgu niestety. A co to jest tam? Zaraz zobaczę, bo to jest ten chyba remote control pickup. Czy to jest nielegalne? Nie. O, to jest fajne. A, jednak to jest nielegalne. Ale i tak będzie za to darmowa kaska, więc idziemy to spieniężyć i wtedy... I wtedy się zacznie. Znaczy, wpadnie kilka stówek i skończymy odcinek. Tylko pojedziemy do najbliższego dealera, który jest tutaj. I to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. No i nara.